Minister Edukacji Narodowej przedstawił przyszłość, jaka może czekać uczniów polskich szkół oraz ich rodziców. Ze względu na ograniczenia spowodowane pandemią koronawirusa, placówki edukacyjne prowadziły zajęcia zdalnie. Chociaż rząd stopniowo wprowadza etapy łagodzenia obostrzeń, nie ma pewności, że sytuacja ta się nie zmieni. Dariusz Piontkowski, minister edukacji narodowej, za pośrednictwem mediów społecznościowych przekazał niepokojące informacje. Chociaż powoli wracamy do tzw. nowej normalności, minister nie wyklucza zdalnego nauczania w przyszłym roku szkolnym. Jak podkreślił w komunikacie, wszystko zależy od tego, czy sytuacja związana z pandemią koronawirusa umożliwi tradycyjne nauczanie. Minister Edukacji Narodowej o przyszłym roku szkolnym. Minister Edukacji Narodowej w przesłanym niedawno komunikacie podkreślił, że w przyszłym roku szkolnym edukacja zdalna może być kontynuowana. W przypadku, gdy sytuacja związana z pandemią koronawirusa uniemożliwi prowadzenia zajęć w tradycyjnej formie, szkoły wrócą do trybu, w jakim funkcjonują obecnie. Dariusz Piontkowski napisał o tym za pośrednictwem mediów społecznościowych. Jeśli będzie konieczność wznowienia zdalnego nauczania w nowym roku szkolnym, gdyby sytuacja epidemiczna nie pozwalała na powrót do tradycyjnych zajęć, to będziemy kontynuowali tę formę, która funkcjonuje od ponad miesiąca, napisał minister edukacji narodowej. Wszystko wskazuje na to, że minister edukacji narodowej nie wyklucza nauczania w trybie zdalnym w przyszłym roku szkolnym. Wielu rodziców i dzieci nie ukrywa jednak, że powrót do tradycyjnej formy zajęć byłby dużym ułatwieniem. Do niedawna opiekunowie musieli rezygnować z pracy, aby pilnować dzieci, które nie mogły wrócić do szkół. Problemy pojawiały się także po stronie nauczycieli. Minister Edukacji Narodowej podkreślił, że wszystko zależy od sytuacji epidemicznej w naszym kraju. Jednak zarówno dzieci, jak i rodzice czekają na powrót do normalnego funkcjonowania szkół. Niedawno w jednym z naszych artykułów pisaliśmy o źródło, następny artykuł.